Cześć.
Cześć.
O hej, co tam?
No nic.
Jak tam, co znowu do szkoły?
No tak.
Co dzisiaj masz? Jakieś kartkówki, klasówki?
Niech zgadnę. Matematyka?
Pewnie tak, dlatego się odzywam. Dobra, jakie mam oceny? Patrzcie, to jest kartka z mojego dziennika.
O.
Chcesz zobaczyć?
Jasne.
Trzymaj. Co ty na to?
Uuu.
Same kosy.
Uuu. Nie, patrz, elega? A nie, a nie, sorry.
Mhm. Numer dwudziesty drugi.
A, a! Myślałem, że dwudziesty pierwszy.
No właśnie. Niestety nie, to Julita Skiepko.
Nie wiem, czy to... Nie wiem, czy zwrócić tu uwagę, te dwie jedynki obok siebie wyglądały prawie że jak czwórka.
Bardziej jak jedenastka.
Cii.
Co?
Nic.
A, okej. O co jej chodzi?
Nie wiem, wszystko w porządku?
Ej.
Dobrze się czujesz?
Nie.
Jak to nie? Co ci jest?
Paulina, ale co się dzieje?
Nic.
Oj, to ja nie wiem. Dobra, chyba będę dalej kuł z czegoś, z matmy pewnie. Co?
No to życzę ci powodzenia.
Dlaczego ty ciągle mieszasz tą łyżeczką? Dlaczego nie wypiłaś tej wody? Dlaczego mieszasz?
To nie widzisz, że to jest herbata?
Widzę, ale dlaczego... Dobra, nieważne. Ej, patrzcie, co to jest? Ej, co to jest?
Tu pytasz o ten napis?
Tak, co to jest? Witajcie misiury.
No napis, witajcie misiury.
Ale o co chodzi?
Jest...
Ej.
Nie. To się tylko nam zdaje. Chłopcy.
Zdaję.
Chłopcy.
Tak, to głupi kawał, ktoś tam coś nabazgrał na lustro, spoko.
Tak, to jest żart.
A, dobra, no.
Luz.
No, norma, norma.
Dobra.
Wszystko jest okej, wszystko jest w porządku.
Na pewno?
Tak, tak.
Dobra, niech będzie. A Paweł, jak tam u ciebie sprawa z polskim?
Pusta. Masz, obejrzyj sobie.
Pokaż. A, ćwiczenia, tak? Autor scenariusza, reżyser. Wow.
Posłuchajcie. Czekaj.
Słyszeliście to?
Nie.
Nie.
Nie, ja, ja też chyba nie słyszałam. Nie, nie słyszałam. Nie słyszałam.
Wydawało, wydawało ci się.
No.
Nie, ten napis był zdecydowanie dziwny.
Przestań o nim mówić. Naprawdę.
A, ale...
Wszystko jest w porządku.
No, no niby tak, no.
Tak? To też jest w porządku według ciebie?
Ale...
No, witajcie misiury.
Nie, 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 pa Patryk, po, odwróć się.
O, odwróć się. Odwróć się.
Odwróć się.
Y, jak to po was idę? Jak to po was idę?
Nie, ja, ja idę z tamtej strony.
Nie.
Ej, jak to po was idę?
Dobrze, będę bliżej wyjścia.
Ej, ale...
Cześć, ej, słyszycie?
Ej, co to jest? Herbatą w niego zaś. Ale...
Nie jest dobry pomysł, naprawdę.
Ej, ale... Ci... Ej, ej, czekaj, czekaj.
Nie, tylko...
Ej, to...
Nie,
To, to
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 Ryszard biega w rurach, to na pewno Ryszard, tak.
Ryszard! Ryszard! Dobra, siadajcie, Ryszard.
Si, si, to na pewno Ryszard.
Siadaj, Ryszard, tak.
To Ryszard.
No a właśnie, gdzie on jest? On nie powinien być w klatce w sali od biologii?
Nie wiem, no, myślicie, że lisa czasami nie można wypuszczać?
Mo...
No, pewnie go wypuścili.
Nie. A nie, to już...
Ej, ej, nie,
Nie, nie, nie.
Co,
nie, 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 nie,
Chodź,
Ryszard, tak?
nie.
chodź Patryk tutaj, chodź, chodź, musisz to... Nie,
Nie.
Ale co to jest?
nie, cię.
Nie. Za chwilę zgaśnie światło.
Chwilę zgaśnie światło.
Ale jak to zgaśnie?
Nie, nie zgaśnie.
Nie, to mało zabawne.
Wszystko jest w porządku.
Tak.
Patrz. Paweł, ale gdzie jest... Paweł, stój! Gdzie jest Patryk?
Nie wiem, nie wiem, ale tu zostaję. Pójdź, później, później.
Jak? Nie uciekniesz?
Nie, kolejne lustro.
Widzieliście nowy film z Marilyn Monroe?
Tak, ja byłam.
Też, no mi też bardzo mi się też podobał.
Świetny, strasznie mi się podobał.
Przestańcie tam.
Przestańcie, bez rewelacji, naprawdę. Marilyn mogła się bardziej postarać. Mi się podobał.
Dobra, słuchajcie, tam gadamy, gadamy, a my się śpieszymy na prywatkę w szkole, tak? Musimy szybko...
A gdzie jest? Gdzie jest Paulina, Patryk, Paweł? Gdzie oni są?
Paulina, Patryk, Paweł, nie wiem, mieli być już pół
Oj, dobra, najwyżej
Pół godziny temu.
temu.
pójdziemy bez nich, naprawdę, robicie problem z niczego.
Nie, musimy na nich poczekać.
No, mieliśmy
Musimy.
Musimy pójść wszyscy.
na nich poczekać. Nie chcę sobie psuć dnia.
Paweł... No dobra, no to możemy poczekać, no ale nie całą wieczność, tak? Ile umówiłam się? dziesięć minut? I idziemy, tak?
Dobrze, za dziesięć minut możemy pójść.
Dobra.
Ale musimy na nich poczekać.
Mhm.
No dobra.
A ostatnio byłem w prywatce u Pawła i u...
Jak było?
Album Dancing.
Też byłam.
Dałem czadu.
Twista?
Twista, no.
Też byłam. No, w końcu jesteście.
Kocham to.
Gdzie?
Idziemy na prywatkę!
Właśnie, idziemy.
Cześć.
Cześć. Paweł, gdzie jest Patryk?
Nie widzieliście Patryka?
Mm, nie, nie.
Nie.
O, gdzie jest Patryk?
Nie wiem.
Wiktoria! Co się z tobą stało?
Paulina.
Co? Co wszystko jest?
Wszystko jest w porządku.
Co się dzieje?
Pa Paulina?
Kim ty jesteś?
I co? Nie sądziliście, że światło zgaśnie?
O, słyszałeś to? O co ci chodzi? Kim ty jesteś?
Jest nas więcej.
Jakie więcej?
Co?
I tak was złapię.
Widzicie ją? Powiedz, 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 że ją widzisz.
Uciekajcie.
Co na nas?
Spotkamy się jeszcze.
Wszystko dobrze? Gdzie wy idziecie?
Hej!
Ej!
Paweł, to... Nie, nie, ja już mam dosyć.
Co?
Nie, znowu. Nie, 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 nie.
Nie, ja już, ja już mam dość.
Tak, to niemożliwe, prawda? To, to nie jest naprawdę.
To się nam tylko zdaje, to się nam tylko zdaje. Paweł, po prostu to jest wszystko przemęczenie, wszystko jest, wszystko jest w porządku.
Podejdę, dotknę i udowodnię ci, że to wcale...
Tak, dotknie, udowodni i to nam nic nie zrobi. I to nie będzie krzyczało, nie dotknie nas i nie będzie się ruszać.
Nie, nie, nie. Nie, to, to przecież nie, to przecież nie, nie jest materialne.
To jest po prostu zwykły manekin.
To, to nie jest ma...
Tak.
O nie. Nie, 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 nie.
Paweł?
To, to materialne. Nie. Nie.
Paweł, w tej szkole dzieje się naprawdę coś bardzo dziwnego.
Tak. Tylko dlaczego tylko my to widzimy? Czy... Co to jest?
Kto to jest? Chodź, sprawdzimy, co?
Kobietom pierwszeństwo.
No, świetnie. Paweł, to się rusza, to, to jest... Kto?
Nie. A! Nie. Nie. A! Chodź!
Paulina!
O!
Chodź.
W końcu coś normalne.
O, no, weź, nie, nie rób. Gdzie jesteśmy, Paweł?
Tak, chyba jest cudownie.
Może tutaj nie będzie. Maciek.
O, Mac!
Maciek.
Cześć, stary! Dobrze cię widzieć, w końcu już normalnie.
Maciek.
Może herbatę?
Chyba jednak podziękujemy.
A może nie?
Też chcecie? Atakujcie mnie! Zróbcie to. Więcej agresji! Atakujcie mnie! Atakuj mnie! Atakuj mnie! Więcej agresji! Więcej agresji! Więcej! Więcej agresji! Więcej agresji! Więcej agresji!
Patryk, co ty robisz?
Patryk!
Patryk, chodź, uciekaj, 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 chodź, chodź.
Uciekaj szybko!
Stop! Stop! Co to jest? Ale co wy robicie?
No jak to, no uciekaj, no!
Co? Co uciekaj? Próbę nam przerwaliście!
Jaką próbę?
Jaką próbę?
Jak to jaką?
No na zwierciadła.
Do zwierciadeł! Jesteście organizatorami, nie wiecie? Że próba teraz jest?
A, to próba była, tak?
Tak?
Tak, wyobraź sobie, była próba.
Dopóki jej nie zepsułaś.
Lekko mówiąc.
Mieliście przyjść wcześniej.
No ale dlaczego?
Nie.
Czekaliśmy na was.
Ale no, my chodziliśmy po szkole i, i wy byliście, tylko jacyś...
Byliśmy tu
Na próbie.
Dziwni.
To była próba.
Cały czas byliśmy tutaj.
Była próba.
na próbie.
Eee.
To chyba ta magia teatru.
Tak, chyba tak.
Chyba tak.
Dobra, kochani, wracamy do pracy.
Jak mus to mus.
Trzeba w końcu to skończyć.
No chyba raczej.
Co robię?